I siema, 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 tu Pokemaniak, jak tu w nazwie, w loginie. Widzicie? A to jest Let's Play Pokelife i Transformice. No, gramy, logujemy się. No i 31 godzin. Ile? Expa. To dodaję 30, 35, a Cyndaquil 23. Dobra. To tutaj może mieć 10 level już. Cyndaquil trzeci ma nowe. 23, czyli pojutrze będzie o godzinie 20. A to spoko. No to idziemy teraz na wulkan. Jak zawsze zresztą. Slugma. I to tutaj. Spróbuj złapać. I nic. Slugma, idź Cyndaquil. Dobra. No kurczę. A wezmę już. Poklikamy sobie. Ej, ale transform. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kurczę, o, nowa mapa. 9 i 10, tak naprawdę 20. Jest nowa mapa. O, takie są fajne mapy, jak tu stoję. Bo chyba, że kanon przechodzi przez to. Dobra, kurczę, dawaj, dawaj. Nie ma dzisiaj ani Zdzisława, ani Joli. Więc... Kurde. Szaman jeszcze żyje, o dziwo.
Dziwne, bo zawsze nie żyje kawa. O, teraz widzicie, że jakiś Kacper jest. Na Skype'ie. Kurde, no. Fuck, no. Jest, ale fajnie. Żyć! Ale jest. Żyje, żyje. Fuck, dobra. Pokelife i dawać. Wulkan. Slugma. Idź, Cynda. Idź, Cynda. Idź, Cynda. O, ktoś nas zaatakował. O, fuck. Nie mamy pełnych żyć. To fuck, wiedziałem, że przegram. Ja wiedziałem, że przegramy. Dobra, wulkan. Houndour, idź. Cynda. Quill. Dobra. Idź, Cyndaquil, Houndour na czwartym. Idź to tutaj. Dobra. O, tym bardziej teraz przegramy. No, tym bardziej przegramy. To takie proste. <clears throat> Slugma. Co to takie? I teraz... Dawaj. Houndour. Houndour. Dobra. Wylecz. Tu jakieś 3 wiadomości mamy. O, już 10. level. Jeop, jeop. 10. Wiśniowy. A Cyndaquil ma czwarty. No to wypijemy sobie tego wiśniowego. Łódź mamy! Od kiedy? No to idziemy na ten. Poliwag. To jest dziwne, bo Poliwag był... Albo i nie dziwne, bo Poliwag był i w pierwszej odsłonie Pokemonów i w trzeciej bodajże. Wygraliśmy! Jest!
No, wygraliśmy, jeo, jeo. Ja ma siódmy, no to dawaj, Cyndaquil, wiedziałam. Dobra. Dawać, tak. Hondur na 12, no fuck. Slug ma porażka, no fuck. Dobra, sprzedamy Pokemony. Hodowli. O! Wyższa forma naszego Totodila. Dobra, Sara... Nie, nie Sara. Poke sklep. Kupimy sobie 20 tych. A reszta przeznaczymy w trening naszego... Nie w Totodila, tylko Cyndaquila. Dobra, Cyndaquil, Cyndaquil. Damy mu raz, dwa, trzy. Ma już 100 HP. I trochę w to. No i dawa... Kurczę, zapominam o A zresztą zamkniemy Transformice'a. Połowę odcinka z Transform, troszkę z Poke. Dobra, Cyndaquil się powinny z nim dobrze rozprawić. Cyndaquil. Znowu mamy jakąś pocztę. Na pewno Cyndaquil już ma większy level. Idź, Cyndaquil. No, raczej tak. Dobra. Ej. On naprawdę ma... No, Cyndaquil piąty. Dobra. Trening, no to... O, ja cię jeszcze... O, jezioro. Jamma. Idź, to tutaj. Porażka, kurde. Dobra. Trening. Trenuj z Pokemonem. No, ten odcinek był taki krótszy. A jeszcze wlezę na moje drugie konto. No i tu już jaskinia hazardu. Ej, ale... Aha, bo ja rano... Dobra, 10 godzin. I teraz idziemy w wybrzeże. Cały czas Sandshrefa. Sandshreff. Cały czas go ekspię, bo on jest bardzo silnym Pokemonem, gdy ewoluuje. O, sam widzicie, że Rhyhorna powalił. O, ja to Ponyta. Drowzee. Wygram to. No, wygrałem. Tak coś czuję. Dobra, idziemy dalej w ten. Przejdź do końca. 16.
Psyduck. Psyduck. Jeden let's playowiec mówi Psyduck. Zamiast Psyduck. Psyduck. O, złapaliśmy Squirtla. A nawet on jest bardzo wszystkie dobrym Pokemonem. Ale na pierwszym levelu nie opłaca. O, na siódmym. Jak teraz na nim go złapiemy, to opłaca mi się nie złapać. Opłaca mi się go trenować. To nawet bardzo. Dawać Krabby. Krabby. Dobra. Slowpoke. <clears throat> Jak widzicie, <clears throat> nie gram ani Ivysaurem. Ivysaurem, Pikachu, ani Vulpixem, tylko Sandshreddem, bo gdyż chcę go doprowadzić do 22 poziomu, kiedy mi F i na 22 poziomie ewoluuje mi Sandshrefa. No, kurczę, no, coś takiego. Dobra. Trening. I ja się wam żegnam. No to nara, cześć i narka.